Hi, I'm Dave.
Jesteś Lil Dicky?
Lil Dicky, Lil Pumpy, Lil Pipi i...
To ja jestem Gejta.
Gay? Ta, e, pewnie tak. E, dzień dobry, witamy serdecznie. Dzisiaj hermetyczny temat e, dla ludzi, którzy lubią dobre seriale i się bawią przy nich dobrze, a nie dla ludzi, którzy nie lubią dobrych seriali i się niedobrze bawią.
Albo dla takich, którzy właśnie źle się bawią, ale lubią to uczucie złej zabawy, żeby sobie potem ponarzekać, to też zapraszamy.
Tak, dzisiaj porozmawiamy o serialu, który się nazywa Dave. E, I o tym, czy ten serial jest dobry, czy jest nierówny, czy jest czymś więcej niż Atlanta, czy czymś mniej niż Atlanta spod ręki Childisha Gambino, czyli Danny'ego Glo- Glovera. E, Donalda Glovera właściwie. E, no.
A dlaczego to porównanie akurat do Atlanty? Ze względu na rapera?
Ze względu, ze względu na rapera i jego otoczenie.
Mhm.
Jakby to mi się zawsze kojarzyło.
Okej, ale to ja wiem, ale to tak zupełnie inne seriale dla mnie są. Ciężko je porównywać kompletnie do siebie.
Dla mnie są inne, ale oba mają aspekty komediowe, tylko tutaj jest aspekt bardziej rubaszny, bardziej taki właśnie, teraz sobie pożartujemy trochę stone'owego żartu, czyli trochę taki Seth Rogen tutaj wchodzi, a trochę też takie bawarskie dowcipy, wręcz bym powiedział rubaszne.
Mhm. Mhm.
Natomiast Atlanta jest dużo bardziej gorzka, jest y, śmieszna, ale jest dużo bardziej taka gorzka, bo opowiada, opowiada jednak o kimś, kto czasami nie osiąga sukcesu, kto czasami żyje w biedzie, komu się nie wiedzie za dobrze y, i musi kombinować. Tutaj mamy z kolei kogoś, kto aspiruje do bycia kimś znanym, najbardziej znanym raperem.
Mhm.
A o kim mowa? Mowa o Lil Dickim, czyli w sensie aktor, który się nazywa Lil Dicky, znaczy on się nie nazywa Lil Dicky, <laughs> ale to on,
Nie, on się nazywa Lil Dicky właśnie, tak.
on ma taki pseudonim artystyczny.
A Dave pseudonim artystyczny.
No i właśnie, on się, on się nazywa Lil Dicky, naprawdę się nazywa Lil Dicky i naprawdę występuje pod tym pseudonimem.
W sensie ma taką, taki pseudonim naprawdę.
Brał udział we Freshmanach, czyli w czymś, co u nas w Polsce nazywa się Młode Wilki, popkillery i to tam nie są popkillery, tam się to nazywa Freshmeni, gdzie był też chyba Lil Uzi Vert w tym samym czasie, Lil Yachty, twenty one Savage, Kodak Black i tak dalej, więc cała ta śmietanka rapowa, która w tej chwili jest taka w Stanach.
Oglądaliśmy to kiedyś, sprawdzaliśmy to.
I tak chyba oglądaliśmy.
Mhm.
No i on też tam był w tych, w tych Freshmanach. I to jest gość, który jest białym raperem jeszcze przed czasem tego.
On jest, mało tego, że jest białym raperem, to jest pochodzenia żydowskiego. Jego rodzice są y, Żydami.
Nie da się ukryć. Nie da się ukryć.
E, dużo jest tam zresztą żartów z tym związanych i on jest biały, bardzo biały, ma y, kręcone, rudawe włosy,
Jest biały, ryży, duży Żyd.
bardzo wysoki <laughs> i taki jest mm, Niezgrabny w tym sensie, że taki, nie że coś jest z jego ciałem nie tak, tylko że taki, tak, że on jest, cała ta jego sposób poruszania się,
Taki fajtłapowaty trochę. Masz wrażenie, że on ma e, o jedną rękę za dużo na przykład.
to jest, to, to jest dosyć ciekawe w kontekście tego, że on świetnie tańczy i świetnie się rusza na scenie i ma ogromną świadomość swojego ciała i wydaje mi się, że ta świadomość ciała przekłada się na celowe bycie takim niezdarnym trochę.
No i co najważniejsze w tym wszystkim, no i czekajcie, bo zapomniałem powiedzieć, że on był takim białym, no wiadomo, że Eminem, wszyscy wiemy, że wcześniej Beastie Boys, Eminem, jeżeli chodzi o białych raperów, a potem właśnie Lil Dicky tak wypłynął i dopiero później, Jezus, Jack Harlow, Jack Harlow, Jack Harlow się pojawił, który stał się jego taką konkurencją. Zresztą o tym w trzecim sezonie w jednym odcinku jest mocno, jest to pokazane w zajebisty sposób, oczywiście z dystansem. Natomiast to, co chciałem powiedzieć, że on, to wszystko jest na faktach, to nie jest tak, ale też nie do końca. Kurwa.
Może zacznijmy od tego, czym w ogóle jest ten serial, bo serial opowiada nam, to składa się z trzech sezonów, jak na, na ten moment, tak.
Całość, tak. Póki co tak.
Na ten moment trzy sezony są już dostępne, czwarty się jeszcze nie, roz, nie rozpoczął. I jest to historia od początku, od momentu, kiedy poznajemy Dave'a. Jest on aspirującym raperem, jest kimś, kto dopiero zaczyna tak naprawdę.
Gościem, który tak naprawdę zasłynął z wirala, nie?
Tak.
Którym śpiewał o swoim małym chuju, nie? I o swoim dziwnym przyrodzeniu i tak dalej. I on zasłynął wiralem i tak.
On jeszcze nie ma płyty na swoim koncie. Gdzieś dopiero padają te takie słowa, że on chciałby nagrać płytę, że on chciałby w ten świat wsiąknąć, więc poznajemy go absolutnie nie.
Tylko nikt go nie traktuje poważnie.
Traktują go jako viral, traktują go jako żart, traktują go przez właśnie ten pryzmat takiego raczej żartu, youtubera, tak.
YouTubera. Tak.
Więc to jest pierwszy sezon.
Ale wiesz, tu, tylko właśnie w tym wszystkim to jest dosyć istotne, że zresztą na samym początku poznajemy tę postać i to jest Gaeta i to jest jedyna osoba, która w niego tak totalnie wierzy. Owszem, tam on ma jeszcze kolegów, on ma jeszcze dziewczynę, z którą jest taką typową, Jezus, next door girl, w który, z którą jest od dawna w związku.
Tak.
To nie jest żadna super top modelka i tak dalej.
No, ona jest przedszkolanką.
Ona jest przedszkolanką, więc ma zwykłą, że tak powiem, pracę w, w stosunku, znaczy patrząc przez pryzmat serialu i bycia gwiazd, gwiazdą rapu. No i poznanie Gate'a, który jest takim trochę odklejeńcem, takim dziwną postacią, bardzo zresztą podobną, dlatego też porównuję to do Atlanty.
Mhm.
Lakeith Stanfield gra bardzo podobną postać w Atlancie, kuzyna tam tego, tego rapera, który tam jest, więc mi się to tak gdzieś miksuje.
Mhm. To prawda.
I Gaeta w tym wszystkim jest takim zajebiście oddanym przyjacielem, który ma swoje jakieś zaburzenia psychiczne, jest śmieszną, taką postacią taką dziwną, stereotypową, jarającą i tak dalej.
Tak, przede wszystkim jest on też raperem.
Tak.
Gata jest raperem.
On, I on zostaje jego hype manem. I on, jak dowiaduje się, że on może mieć hype mana, to tak kurwa robimy, stary, nie?
E, od razu zostaje go... Jest bardzo zdolnym raperem, to też trzeba zaznaczyć, że, że to jest taki zdolny ziomek i jest nieprawdopodobnie stylowy. Dla mnie, dla moich oczu było absolutną ucztą obserwowanie jego stylu, bo on jest absolutnie stylową postacią.
Tak jest. I, i to wszystko, jakby to, na tym polega pierwszy sezon, że on tam e, też jest traktowany jako żart, ale właśnie ten Gata też powoduje, e, że on uprawilnienie, że jest czarnym typem, więc skoro się buja z czarnym typem, no to wiadomo, że już jest trochę uprawilnienie, ale tak naprawdę prawilność Dave zyskuje w momencie, w którym ktoś mówi, ty, a zrób jakiś freestyle, nie?
Takie uprawilnienie jego po- postaci.
I oni wszyscy go wyśmiewają, że o, na pewno zrobi chujowe, a on napierdala zajebiste freestyle i on w życiu napierdala zajebiste freestyle, bo, do czego zmierzam? Ten serial opowiada naprawdę o jego życiu. To nie jest tak, tylko to jest oczywiście fabularyzowane, to jest komed...
No tak, rodziców, jego rodziców nie grają jego rodzice.
Tak. To jest komedyzowane, tam, tam, to jest komedia, zrobione na komedię, ale to opowiada o jego życiu, o jego karierze, tylko tak jakby, no bo on naprawdę jest raperem i naprawdę to robi, a Gata jest naprawdę jego hype manem i występują na scenie.
I też nie jest, też nie jest aktorem, co jest dla mnie, co kiedy to przeczytaliśmy i, i dowiedzieliśmy się, że to nie jest jednak aktor, który gra y, jakiegoś ziomka, y, tylko jest to naprawdę jego hype man, to ja byłam w ogromnym szoku, bo to jest koleś z tak ogromnym talentem aktorskim i on naprawdę, tam jest jeden taki odcinek, który opowiada bardziej o nim, że po, po, tak, za, za chwilę do niego dojdziemy, ale to naprawdę patrzenie na to z perspektywy, że to nie jest aktor i on tak świetnie y, oddaje y, jako aktor, to jest dużo, to jest naprawdę dużo.
No do tego chciałem dojść później.
To robiło ogromne wrażenie.
Oprócz tego, przynajmniej w pierwszym sezonie, znaczy później też, spotykamy dużo znanych postaci ze świata show biznesu. Kourtney jest tam Kardashian. Występują tam różne postaci, różni, różne osoby. Tam się, zresztą chyba któraś z Jenner też się tam pojawia, nie? Janek? Na basenie tam, tak.
Y, tam jest Ke- Kendall, jest Justin Bieber, tam jest, jest Doja Cat.
Tak jest Justin Bieber, ale Justin Bieber na przykład też się... E, Justin Bieber pojawiał się w Atlancie, ale nie jako Justin Bieber, tylko to był czarny koleś, który się nazywał Justin Bieber i to też była taka pojebana, abstrakcyjna sytuacja, którą robił dziennikarce tak <laughs> i on tam obracał na krześle i w ogóle był takim chujem małym, nie? E, Jest Doja Cat, to jest w drugim sezonie Doja Cat, który jest z perspektywy Doja Cat i z perspektywy właśnie Lil Dickiego, gdzie oni mają iść na randkę, bo się zmeczowali na aplikacji dla znanych ludzi i ostatecznie nie idą na tę randkę i wszystko odbywa się poprzez es em esy.
To jest świetny w ogóle odcinek cały z, z Doja Cat. Cały czas, ca, cały czas widzimy takie konwersacje y, taką na, na czacie.
Tak.
Bardzo, bardzo fajny odcinek to był.
I właśnie a propos takich odcinków, to tak jak wspomniałaś przed chwilą, odcinek z Gate'a, czyli odcinek, w którym poznajemy jego origin, jego backstory, gdzie nagle się okazuje, że to przestaje być komedią. W tym momencie, to jest chyba piąty albo szósty odcinek pierwszego sezonu, nagle masz do czynienia z czymś, co jest kurwa dziwne, mroczne, smutne w chuj i postać, która teoretycznie była jednowymiarowa, czyli he, śmieszny ziomeczek, w ogóle tutaj robimy jakieś damn rzeczy, nagle staje się dramatyczną postacią. I to jest, to jest w tym serialu zajebiste, że on cię zaskakuje.
Fajne jest też pokazanie jego postaci w trzecim sezonie, bo poznajemy go z jeszcze jednej strony, z pewnymi jego problemami, których tutaj zdradzać nie będę, bo nie chcę wam odbierać przyjemności z poznawania tego.
Mhm. Tak. No jasne.
Natomiast daje to, daje to um, obraz tej postaci wielowymiarowej i jednocześnie prawdziwej, bo ludzie są niejednowymiarowi i, i, i po prostu składają się z bardzo wielu warstw.
No chyba, że są jednowymiarowi, jak na przykład na kartce ich zrobicie. To są dwuwymiarowi.
Są płascy.
Dwuwymiarowi. No to, to dwuwymiarowi, to przepraszam.
No więc nie jest to płaska postać i, i wielu rzeczy się można dowiedzieć, nawet nowych w, przy tym kolejnym sezonie. I super jest w tym serialu to, że oprócz tego Dave'a, który jest bardzo barwną postacią i jest prze niesamowitym egocentrykiem, wow, raper, artysta jest egocentrykiem, ale jest niesamowitym egocentrykiem, co jest też podkreślane dosyć mocno w tym serialu, to oprócz tego, że mamy tę postać, są tam te postaci drugoplanowe, które są bardzo jakieś, które, które też są wielowymiarowe i one przestają być dru- drugoplanowymi postaciami, są również na, na pierwszym planie. Jest im sporo czasu poświęconego, mają swoje osobne y, odcinki, y, nie są takie zaniedbane, nie są tylko tłem dla tej, dla tej głównej postaci.
Zdecydowanie.
Super się to ogląda. Y, więc pierwszy, pierwszy sezon traktuje właśnie o tym, jak on traktuje o tym, jak, jak on próbuje zostać raperem, próbuje zostać zauważony w tym świecie i próbuje nagrać płytę. To jest pierwszy sezon.
Drugi sezon jest, jak już nagrywa płytę, proces tak. powstawania płyty i tak dalej, stawania się gwiazdą, trochę zbyt dużych oczekiwań, trochę promocji jakiejś, czasem trafionej, czasem nietrafionej, czasem kontrowersyjnej. I jest to oczywiście obśmiewanie tego całego światka, który jest w tym wszystkim, co, co bardzo widać. Zresztą trzeci sezon też jest mocno obśmianiem tego świata, e, tylko że to już jest trasa.
Oj, tak.
Trasa po Stanach Zjednoczonych, trasa w poszukiwaniu miłości, e, bo to też jest mocno o miłości, o tym, że on szuka tej miłości.
Trzeci sezon, tak.
Jeden na przykład, jeden odcinek jest zrobiony całkowicie jak teledysk, bo jest podczas kręcenia teledysku i tam są motywy właśnie z teledyskiem związane i obserwujemy, jak ten teledysk powstaje, jak on wymyśla ten, ten teledysk, jak on sam go gdzieś tam realizuje.
To jest pierwszy odcinek.
Drugi, drugi odcinek trzeciego sezonu.
Drugi to jest? Okej, ten w Japonii.
Nie, nie, nie. To jest pierwszy odcinek drugiego sezonu, ten, który się dzieje w Korei, albo w Japonii, albo w Chinach.
Jak kręcą klip.
Kurwa, już nie pamiętam, w którym azjatyckim. Wydaje mi się, że to Korea jest, ale nie jestem pewien.
Okej.
A ja mówię o trzecim odcin- drugim odcinku trzeciego sezonu. To, co jego była dziewczyna tam występuje, co on jedzie do swojego Zatrudnia aktorów, którzy wyglądają jak mały Lil Dicky.
Okej. Okej, okej, okej. A to, do, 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 okej.
E, I generalnie, no i tam
Z liceum dziewczyna, to nie z podstawówki nawet chyba.
tak, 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 tak. Jego przyjaciółka, nie? Po prostu.
No.
I ten trzeci sezon jest mocno o poszukiwaniu samego siebie, o miłości i o przekraczaniu pewnych granic, które przekracza, żeby stać się sławnym.
Nie, z liceum, sorry.
I o tym traktuje ten trzeci sezon. Natomiast do czego ja chciałem dojść, bo tak jak wspomnieliśmy tutaj o tym Gate'a i o tym mm, na poważnie jakby odcinku, jest kilka takich odcinków na poważnie.
Mhm.
Niektóre są na śmiesznie, niektóre na poważnie. Jest odcinek też chyba ostatni pierwszego sezonu, gdzie Dave spotyka swojego młodszego, małego Dave'a i jest to też mocny odcinek, nie powiemy teraz, o co chodzi.
O Boże, bardzo mocny odcinek.
Natomiast generalnie to jest właśnie na tym polega siła tego serialu, że masz przeplatane te wątki właśnie takie poważne z kurwa wątkiem, że jego dziewczyna zamawia mu stół do, do dojenia tak zwanego, do milkingu, czyli z dziurą na chuja, gdzie ona może od dołu robić milking.
Do dojenia.
Jest odcinek, gdzie on się zesrał w lesie.
Jest w ogóle bardzo dużo przełamywania tabu, jeśli chodzi o seks i o ciało. E, bardzo, bardzo mocno takie rzeczy, które...
Tak. Jak on zamawia lalkę erotyczną taką za dwadzieścia tysięcy dolarów, czy ileś tam, nie?
To jest trzeci sezon, tak. E, on bardzo kpi sobie z, z siebie samego, bardzo mocno.
Cały czas mówi, że jego penis przypomina manata.
Wygląda jak manat, tak, że wygląda jak manat. Dużo jest tam na temat jego, jego penisa.
W końcu Lil Dicky zobowiązuje, nie?
Myślę, że on miał bardzo dużo kompleksów.
Ten, ta nazwa.
Myślę, on o tym mówi zresztą otwarcie, kiedy był dzieciakiem. I gdzieś to sobie tutaj nadbudowuje teraz tym, tym ego i tym, że jest pewien siebie, już coraz, coraz bardziej pewny siebie się robi. Ale jednocześnie ta pewność siebie widać, jak bardzo jest krucha i jak łatwo jest ją rozwalić.
Fragile masculinity tak zwane.
Tak, i to też jest bardzo dobrze w tym serialu pokazane. Serial ten też jest serialem, w którym pokazał się odcinek, jeden z odcinków, jest to, jest to w trzecim sezonie odcinek, który ja uważam za jeden z najlepszych, jak nie najlepszy odcinek seriali ever. Tak jak się mówiło o odcinek z Bradem Pittem.
Ach, dobra, Jezu, już się bałem, że o, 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 powiesz, że odcinek z Anne Frank i tak sobie myślę, nie, chyba nie. Ale odcinek z Bradem Pittem jest zajebisty.
Nie, odcinek z Bradem Pittem. To jest w ogóle taki odcinek, bo wiecie, są takie seriale, o których się mówi, że ten odcinek w tym serialu to jest w ogóle taki odcinek, który był najlepszy ever i tak było w przypadku Sukcesji, że bardzo dużo ludzi mówiło, że ten ostatni odcinek to jest najlepszy odcinek, jaki kiedykolwiek w serialach e, jakichkolwiek się pojawił. To tak ja mam, to tak ja mam właśnie z, z tym odcinkiem, w którym pojawia się Brad Pitt, Boże, co tam się dzieje albo co tam się nie dzieje.
Brad Pitt dostał więcej czasu antenowego niż na przykład u Tarantino w, u, dawno temu w Hollywood, nie?
<laughs> Tak. Jezu, to jest w ogóle taki majstersztyk.
Brad Pitt tam rapuje, słuchajcie, pod autotuna na przykład, więc to warto zobaczyć, chociażby dla tego samego faktu.
Yy... <laughs>
I co ciekawe, odcinek zaczyna się od tego, że jest tam, pojawia się Brad Pitt, bo na planie klipu, nie?
I gra siebie.
Pojawia się Brad Pitt i myślisz sobie, że on się tylko pojawił na chwilę, po czym okazuje się, że on jest przez cały czterdziestopięciominutowy odcinek.
Tak. I myślisz sobie, i myślisz sobie, kurde, kurde, on miał Brada Pitta w ogóle w odcinku, że ten typ się zgodził u niego zagrać tam parę sekund, a potem on jest do końca. I w ogóle gra rewelacyjnie i gra siebie, jest takim, no myślisz sobie tak, no to musi, tak, myślę, że taki musi być Brad Pitt po prostu.
Bo ja myślę, że Lil Dicky sobie napisał ten scenariusz, z racji teraz, tego, że to jest teraz na fali, to stwierdził, kurwa, że on tak sobie myślał pewnie, ja, ja jestem przekonany, że on tak sobie myślał, że Brad Pitt to musi być fajny ziomek i on by się z nim zaprzyjaźnił, więc specjalnie napisał taki scenariusz, w którym coś takiego się dzieje, nie? I teraz pytanie, czy Brad Pitt był opryskliwy na planie i go zlewał i sobie szedł do, kurwa, tej swojej kabiny? No nie wyglądało to, wyglądało, jakby się świetnie bawili.
Ej, ja, jeżeli chodzi o takie zakulisowe rzeczy, wiesz, jak się słyszy o aktorach, czyli na przykład, że Keanu Reeves jest super miły i tak dalej, zawsze Brad Pitt jest w tych, wśród tych ziomków, o których się mówi, że oni są tacy najmilsi na świecie, że są super mili, że są zawsze uprzejmi, że są bardzo rodzinni, że, że właśnie słyszy się o nich same takie miłe, ciepłe rzeczy, więc nie sądzę, żeby się zachowywał, wiesz, jak Dicky.
Tak. No możliwe. No w, każ- w każdym razie Lil Dicky dawał mi taki vibe, jaki dawała mi trochę ekipa. <laughs> I nie mówię tu o kurwa Frizie, bo ekipa to rodzina na zawsze, tylko Entourage.
Entourage. To też jest w ogóle fajny serial do poruszenia.
Tak, ale właśnie, właśnie Entourage, które pokazywało, jak ten Hollywood wygląda, to to jak z kolei jak ta branża hip-hopowa wygląda, jak wygląda to właśnie z fitami, jak ktoś chce się dograć, jak ktoś chce udawać gangstera z Atlanty i tak dalej, nie?
Ale u Ricka Rubina też był fajny ten...
Rick Rubin też się tam pojawia oraz ten ziomek z tego, z y, High Maintenance.
E, tak, w ogóle ten cały odcinek, cały odcinek, w którym on jest właśnie w tym domu producenta zamknięty i ma tam coś stworzyć i jest w tej komorze takiej, e, Jezu, jak się nazywa ta komora, która nas odcina, sensoryczna, e, jest w tej komorze, to jest też tak dobry odcinek, on jest rewelacyjny.
Deprywacyjna, no tak.
E, też bardzo polecam, chociażby dla tych samych odcinków.
Ale widzisz, ja na przykład, i właśnie teraz uwaga, jak zobaczyłem pierwszy sezon Lil Dickiego, znaczy w sensie Dave'a, bardzo mi się podobał, potem zaczęliśmy oglądać drugi sezon, zobaczyliśmy dwa odcinki i miałem takie, mm, trochę chyba, trochę chyba idą już za bardzo, szczególnie właśnie w, w tej Azji, ten teledysk i tak dalej, że trochę idą za bardzo, co, co, coś mi się tu kurwa tak nie, nie skleja, ale zobaczyłem do końca ten drugi sezon i mi się mega spodobał, a trzeci sezon od początku jedzie w dobrą stronę, nie?
Tak?
Tam nie ma takiego momentu zawahania.
I trzeci sezon jest naprawdę mocny. Tam, tam nie ma hamulców faktycznie, dużo się, bardzo dużo się dzieje. Bardzo ciekawie to się ogląda. Jest strasznie dużo różnych odklejonych akcji, ale jest też bardzo właśnie dużo um, czasu dla tych uczuć i dla relacji międzyludzkich, co
Tak, dla relacji, jak wygląda relacja z gwiazdą, nie? Na przykład, będąc kimś zwykłym teoretycznie.
tak, i przyjaciół, i tak, i, i przyjaciół, i, i takich uczuciowych związków, i rodziców, i gdzieś takich osób tych pobocznych, które gdzieś się tam przewijają przez życie, e, przez życie gwiazdy już e, w tym trzecim sezonie, bo on już jest wtedy gwiazdą.
Nie?
Świetny serial, jeżeli go nie widzieliście, a nie jest to serial, o którym mówi się bardzo dużo, to, to jest raczej taka niszowa rzecz, yy, wydaje mi się.
To prawda.
Jeżeli nie mieliście tego okazji oglądać, to bar- bardzo wam zazdroszczę i bardzo wam od siebie polecam.
Polecamy wam Dave'a i też, tak jak mówię, dla mnie podobny serial, tylko inny, Atlanta, Childisha Gambino, inny serial pod kątem tego, że jest tam dużo bardziej gorzko, że jest tam no smutek trochę wchodzi i dramaty ludzkie, bo tutaj, bo tutaj są takie dramaty, że jak ja widzę jego dramat, jak ja widzę tę mordę, kurwa, Lil Dickiego, to ciężko mi jest się zasmucić.
Mhm. Też no, nostalgii trochę więcej takiej. Tak, ale bardzo mi się podoba, że mm, on jest tam też często pokazywany z tej strony, że trochę go nie lubicie.
Tak, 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 że jest chujem, egocentrycznym chujem.
Że on nie, tak, że on, że, że on nie zawsze jest tą postacią, yy, która wydaje wam się spoko. Oczywiście są odcinki, kiedy on jest bardzo spoko, co, co daje ten rys bardzo ludzki. Dzięki temu widzicie prawdziwego człowieka, a nie kogoś, kto sobie próbuje stworzyć laurkę, yy, czy kogoś, kto się próbuje pos- pokazać w jakimś konkretnym świetle.
No tak.
Tak a propos tej laurki, to teraz właśnie Doda ma swój taki show kolejny, w którym jest od tej strony właśnie gwiazdy pokazana. To ja dawno takiego wystawiania laurki samej sobie, ta, ale takiego, że ciary żenady nie widziałam.
Czyli to był, tu jest Lil Dicky, a jej show nazywa się Big Clitori, tak? E, bardzo możliwe.
Bardzo możliwe.
Dziękujemy wam bardzo za to, że mogliście być z nami i podzieliliśmy się z wami tym, co my myślimy na ten temat, a co wy myślicie. Jeżeli widzieliście Lil Dickiego, w sensie Dave'a, to dajcie znać w komentarzu, a jak nie, to sobie zobaczcie i wtedy dajcie znać w komentarzu.
I wtedy dajcie skomentarz. A jak nie, to dajcie w coś dla zasięgu, na przykład Dave.
Dave. Hi, I'm Dave.
Możecie napisać Dave.
Pa!
Albo przez E J F.
Bye.
Pa!